Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, nagrywam dzisiaj odcinek z losowania konkursowego. Pytaliście się mnie, czy to będzie live. Nie, oczywiście to nie będzie live. Tak jak wspominałem w filmie konkursowym, będzie nagrane to losowanie. Oczywiście losowanie będziecie mieli nagrywane na żywo, także nic tu nie będzie ustawione. Będziecie wszystko widzieli, co ja robię. Tak więc zapraszam do oglądania filmu z losowania. No i życzę wszystkim powodzenia. A jeszcze chciałbym powiedzieć, że bardzo, bardzo dziękujemy tutaj za tak liczne wzięcie udziału w naszym konkursie. Tego żeśmy się nie spodziewali, że aż tyle ludzi będzie chętnych. Ja dziękuję również za wasze kolejne pomysły, które pisaliście w komentarzach i za miłe słowa dla nas, tak więc bardzo dziękuję. A co do tych... Już się tutaj dociłem. A co do tych pomysłów, o właśnie, bo tego słowa mi brakło. Co do tych pomysłów waszych, oczywiście się nad tym zastanowimy. Na pewno jakieś kolejne mystery boxy będą, również na spinning i na resztę rzeczy, a do reszty pomysłów się na pewno zastanowimy. Tak więc ja nie przedłużam, zapraszam was do losowania.
Na film zaprasza Z-Fishing Team.
Ok, a więc żeby nie było, przeglądarka włączona, filmy też, wygraj wędkarskiego Mystery Boxa. Sami widzicie, że to jest ten film, który tutaj był wrzucony na YouTube'a. Naprawdę bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo wyświetleń. Jak sami widzicie, bardzo dużo łapek w górę, za co bardzo dziękuję. No i myślę, że pod resztą filmów też tyle łapek się zjawi i będzie dużo wyświetleń. Słuchajcie, tak więc przechodzimy, zaznaczyłem link, klikamy, wklejamy, tutaj bierzemy, teraz będziemy ładować komentarze, żeby nam tutaj załadowało. No a najpierw musimy rozpocząć matematykę. Ok, a więc wczytało nam 238 komentarzy, które sami widzieliście pod filmem. Zobaczcie, tutaj wam zaznaczę 238 komentarzy. O, macie bliżej, będziecie widzieli. No i co? No i teraz załadowało nam komentarze, klikamy tutaj i niech się losuje. Ja nic nie klikam. Tu nie ma ryb. Oczywiście zobaczymy, czy ta osoba wygrała, ale jak to sprawdzę, to już wam pokazuję. Klikamy tutaj. Teraz przechodzę na kanał tej osoby, która brała udział w naszym konkursie. Oczywiście damy subka i teraz patrzymy, czy ta osoba zasubskrybowała nasz kanał. Jeżeli tak, no to wtedy będziemy mówili, że jest zwycięzcą. Jest nasz kanał zasubskrybowany, zobaczcie. Jest Z-Fishing Team, 1200 subskrybentów, a liczę, że tych subskrybentów będzie więcej. Tak więc słuchajcie, kanał Tu nie ma ryb. Ja zapraszam do tego, aby na naszej stronie na Facebooku odezwać się do nas. Jeżeli w przeciągu 3 dni osoba się do nas nie odezwie, No to wtedy jeszcze raz zrobimy losowanie w celu wylosowania kolejnej nagrody. Tak więc ja powtarzam, 3 dni na to, żeby odezwać się do nas na naszej stronie na Facebooku, czyli wpisujecie Z-Fishing Team, tam wyskakujemy, piszecie do nas wiadomość i wtedy dogadujemy się wszystko. Jeżeli nie, no to na pewno pojawi się kolejny film z konkursu. Widzieliście, losowanie już było. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za tak liczny udział w konkursie. Mam nadzieję, że pod filmami również będziecie dawać łapeczki w górę, jak i na TikToku. Tak więc zapraszam Was do śledzenia też naszego TikToka. Wrzucamy tam filmy, mamy również Instagram. No i sami wiecie, że stronę na Facebooku. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję i życzę miłego dnia, bo nagrywam to o godzinie 11:40, tak więc macie jeszcze dużo, dużo tego czasu. Miłego dnia, trzymajcie się, pozdrawiam, papatki i do zobaczenia nad wodą.
お前はもう死んでいる。
Dziękujemy za oglądanie filmu do końca. Dołącz do Z-Fishing Team, klikając subskrybuj i zostań na dłużej.